Cześć widzowie, ja jestem Aleksan i dzisiaj gramy w Bedwarsy na Coxcrafcie. Oczywiście zaraz wejdziemy na ten serwer. No i oczywiście, widzicie co? Ym, na trzydzieści subskrypcji ten, no Marwalek będzie zaczynał nagrywać, więc jest nawet spoko. Dobrze, no. Ym, lecimy tutaj, czekajcie, gdzie to były Bedwarsy? Naprawdę ja no, tutaj nie było Bedwars. Uf. A dobra, są. <laughs> Jaki, jaka wtopa coś. Dobra, e, najpierw to tak. Gdzie są w grze Bedwars to Bedwars czwórki, trójki. No dobra, jedynki idziemy oczywiście. E, jeden na jeden solo. Może dajmy sobie najpierw jeden na jeden. E, a bo dobra. Niech będzie solo. Po prostu zwykłe. No i dobra, mm, czekamy, szukamy tych. Czekajcie, kto jest czarny? Co jest tutaj czarny? Mm. Mm. Nie ma nigerów nigdzie. Oj, bym skanęło. Dobra, nieważne. Lecimy. Nic mi to nie zadało. Jestem na creative mode. Mode! Hy. Dobra. Mm. O, dobra, dobra, już jest gra. Czekajcie, nie patrzcie na to, że ja se używam tekstur paka. Kurde! Szybko! Dobra. Yy... Mm. Okej, może być. Jestem totalnym spoceńcem. Dobra, niech już będzie tak pięknie. Szybko, szybko. Dobra, e, szybko, lecimy. Już! To mnie leci! Nie ma mnie. Debil. No wszyscy akurat! Zdychaj. Jaki debil! Nie mogę, nie, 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 ja zdechnę zaraz. Dosłownie.
Nie ma. Ja myślałem. Wiecie widzowie, sorry, że tak mało gadam, no. Nie wiem co gadać, no sorry, no. Y, damy tutaj, tak, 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 szybko, szybko. Bierzemy jeszcze jednego <laughs> firebola. Nie. Nie! Nie! No i teraz pewnie... Jak? Nie udało się! Dobra, dajemy zagraj ponownie, widzowie. Jest wszystko dobrze. Mhm, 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 mhm. Tak, tak, tak. Solo, solo. Mm, wzdychaj. Oj. Nic nie było. Jestem dobry w parkura. Będzie na pewno. Też parkour. Dobra, dobra, wiem co zrobię. Dobra, szybko, szybko. Bierzemy tutaj jakieś rzeczy. Dobra, niech będzie glina i później sobie zrobię jeszcze tak. Tutaj nie, po, musimy, nie możemy popełnić żadnego błędu. Mm. Ja cię nie mogę, tu są jacyś cheaterzy. Cheater. Nie, dobra. Na serio? Przynajmniej jeszcze nie zdadałem. To się liczy. No debilu akurat! Ma kilaurę typ. Typ ma kilaurę! Kilaurę! Może być. Szybko. Dobra, zdechnę, zdech! O kurde, ale ja krzyczę. Nie może tu przychodzić ten debil. Patrzcie. Ja go teraz w konia walnę. Nie. A, to nie wyszło. Dobra, i tak się da wszystko. Ja z nim będę wygrywał co każdy raz. Bo on jest łomem. I w ogóle...
Nie ma. Dobra, yy, trzeba lecieć na jakieś deksy i ten, tego, bo ja mam jakieś słabe w ogóle rzeczy, więc to też nie może tak być. Tu wełna. No już myślałem, że tu biegnie taki cwaniaczek. Poczekamy sobie tu na niego. O kurde, on jest żelazny! Nie da się. Nie da się. Nie, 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 nie. Przegrywam. Wow. Ha, spadł. X D. Teraz robimy full tryhard. No kurde, nie umiem szybko budować łóżka. Szybko. Glina. Dobra, zadziałało coś. Coś to jest. Dobra, jakoś się uda. Patrzcie, patrzcie. Jeszcze teraz tak, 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 tak. O. Tutaj kolejna warstwa. Dobra. Jesteśmy bossami. The, the, the power. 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 It's power. Dobra. Jest git. Jest git. Tutaj szybko wełna. Żelazny mieczyk, kupony. Tu będę czysta z... od... Dobra. Tak. Uuu, nie mogę, no ja nie mam już miecza dobrego, ja nie mogę, no nie mogę. Typ ma kilaurę chyba, no, no serio mówię. Serio? Dobra, może być. Będziemy tu na niego kampić.
No kurde! Nie mam... Nie mam modu! Dobra, dojdziemy tu. Doszłem. Nie! Szybko, szybko. Nie ma! Czy aby na pewno? Nie się plutać. Nie umiem, dobra. Mm. Musimy szybko to skończyć, żeby... Naprawdę? No wszyscy na mnie idą, nie! Nie, to jest taki głupi serwer! Nie mogę. Serio? Dobra. Widzowie, lecimy. Tu jest chyba moje, tak, to jest moje. A, bo on mi zniszczył łóżko. Teraz ja wam zniszczę. A, on nie ma łóżka. A, czyli że on go zabił. O, a komuś się tu zdało. Chyba. Chyba. Dobra, nie wiem. Dobra. Za. Widzowie, to jest koniec tego odcinka. Ja się z wami żegnam. Siemano.